Coraz większe jest zainteresowanie siatkówką. Coraz więcej w szkole możemy mieć takich właśnie zajęć. Widać, że na podwórku też jest zainteresowanie. Młodzież bierze piłkę i odbija, no bo przecież w siatkówkę można grać wszędzie, prawda?
Pani Dominiko, mówimy o tych, którzy grają, chcą grać w siatkówkę, porozmawiajmy o tych, którzy kibicują, to za chwilę, jeśli pani pozwoli, bo właśnie sprawdźmy teraz, co mówią, co czują ci, którzy czekają przed Pałacem Kultury i Nauki. W gronie kibiców jest nasz reporter Andrzej Rudnicki. Już za chwilę z Andrzejem się zobaczymy. Andrzeju, powiedz, jakie są nastroje w oczekiwaniu na złotych medalistów? Co mówią ci, którzy stoją wokół? Bo co krzyczą i jakie dźwięki wydają, to słychać.
Atmosfera jest bardzo gorąca, oczywiście kilka tysięcy osób pojawiło się tutaj cały czas warszawiacy, ale również osoby spoza Warszawy dochodzą, jest coraz większy tłok, atmosfera, tak jak mówiłem, jest bardzo gorąca. Jak państwo właśnie słyszą, czekamy, już czekamy dłuższy czas, nie możemy się doczekać. Posłuchajmy, co mają do powiedzenia kibice. Proszę powiedzieć, co państwo czują w związku z tym zwycięstwem.
Nie no, jest super, jest super. My to czekamy na nich już 4 godziny, oni czekali 26 lat, także udało się. Co się nie udało piłkarzom, udało się komu? Siatkarzom!
Czy spodziewaliście się takiego sukcesu?
Tak, przyznam, że na początku mieliśmy trochę obaw co do meczu z Hiszpanią, ale niestety, jak wiadomo było, Polacy wygrywają zawsze. W tych mistrzostwach pokazali po prostu klasę. Od początku wiedzieliśmy, że będzie medal, medal na pewno.
Okej. Który z zawodników jest według was najlepszy?
Oczywiście podziwiamy Piotrka Gruszkę i Pawła Zagumnego, ale według mnie najlepszym siatkarzem jest Michał Bąkiewicz i go szczególnie pozdrawiam. Brawo, Michał.
Czyli kogo pozdrawiamy?
Michała Bąkiewicza.
I pozdrawiamy jeszcze Jakuba Jarosza!
Posłuchajcie, czekacie. Jak długo czekacie na zawodników?
Słucham?
Jak długo czekacie na siatkarzy?
Od 9 rano
No już jakiś czas, od 9:00, no bez przesady. <laughs> No ale już parę godzin czekamy, długo, nie możemy się doczekać.
bardzo dosyć długo.
Mamy nadzieję, że wreszcie przyjadą i będziemy mogli się cieszyć razem z nimi z tego sukcesu.
Czyli dzisiaj zostaniecie tutaj z nimi do późnych...
Oczywiście będziemy fetowali to zwycięstwo do późnych godzin nocnych, podejrzewam.
Możemy im wybaczyć to spóźnienie, w końcu są mistrzami.
Polonia Nowojorska kibicuje polskim siatkarzom!
Przyjechałeś aż...
Jesteśmy przelotem zza oceanu, także załapaliśmy się na super imprezę. Polska do boju.
Czyli wielka niespodzianka.
Wielka niespodzianka, gratulujemy.
I niech cała Polska zapamięta, numer 7, Jakub Jarosz, zakładamy fan klub!
Jak państwo słyszą, atmosfera rzeczywiście, tak jak mówiłem, jest tutaj gorąca. Nie wiem, czy państwo to słyszą, co mówię, ale rzeczywiście jest tutaj pięknie. Nasi siatkarze jeszcze nie dojechali, czekamy na siatkarzy. Czekamy na siatkarzy. W międzyczasie tutaj prezenter na scenie wybierał wspólnie z publicznością tytuł dla naszych siatkarzy. Padały takie tytuły jak Złote Orły, Złote Polanie, Tytani, <laughs> Tytani i wiele, wiele innych. Dowiemy się oczywiście, jak w końcu zostaną ochrzczeni nasi siatkarze przez publiczność <laughs> i przez osoby zebrane w tym miejscu. Posłuchajmy, skąd przyjechaliście.
Jadą, jadą, jadą!
Jadą, jadą, przepraszam, jadą właśnie siatkarze. Proszę, spójrzmy. Tam, nie wiem, czy zobaczymy, już jedzie autokar z siatkarzami, dlatego takie wielkie poruszenie wśród kibiców, nawet wśród tych najmłodszych. Może pokażmy najmłodszą kibickę, która się pojawiła w tym miejscu. Momencik. Możemy? Proszę. To jest jeden z najmłodszych kibiców. Tam mamy kolejnego. Proszę powiedzieć, czy to już jest kibic zatwardziały, wierny?
Oczywiście teraz nie może powiedzieć, bo jeszcze nie mówi po naszemu, że tak powiem, ale ja ją rozumiem, ja widzę jej uśmiech, ja widzę jej łzy radości i naprawdę, proszę mi wierzyć, oglądaliśmy razem finał polskich naszych siatkarzy.
Zatem jeszcze nie mówi, ale już kibicuje.
Kibicuje, jest sercem, jest duszą i jest ubrana, sama mnie o to poprosiła.
Pokażmy tą piękną koszulkę naszym widzom. Proszę spojrzeć. Polska, orzeł. Dziecko troszeczkę przestraszone, ale widać, że jest już kibicem. Jak Państwo widzieli, no rzeczywiście tutaj jest bardzo gorąco i czekamy, czekamy, aż siatkarze pojawią się na scenie. Już przyjechali, przed chwilą widzieliśmy autobus, odkryty piętrowy autobus, którym przyjechali nasi siatkarze, nasza złota drużyna. I teraz prośba o wielki doping, bo za chwilę pojawią się siatkarze na widocznej za nami scenie. A doping, jak Państwo widzą, jest bardzo gorący, jest się z czego cieszyć. Po raz pierwszy w historii Polska zdobyła Mistrzostwo Europy za sprawą tej grupy siatkarzy, naszych sportowców, którzy wyjdą za chwilę na scenę za nami.
Andrzej Rudnicki, Państwo widzą, powiedział, Państwo przede wszystkim słyszą. Tłumy kibiców przed Pałacem Kultury i Nauki już są, już jadą, już dojeżdżają. Za kilka chwil wrócimy w to miejsce, wrócimy na Emilii Plater, zobaczymy, czy faktycznie są.